Witajcie, drogie znaki ziemskie, trygon ziemi, Byk, Panna, Koziorożec. Zaraz rozłożę dla Was karty. Zanim to zrobię, powiem, co na niebie. Od 8 do 14 czerwca bieżącego roku. Otóż to, co ważne, to myślę przejście Wenus ze znaku Raka do znaku Lwa, co nastąpi 11 czerwca, to jest czwartek. Zanim to przejście nastąpi, ta Wenus utworzy piękny trygon z Neptunem. Będzie jeszcze w Raku Wenus. Neptun będzie w Rybach. <laughs> Znaczy, tak, będzie w Rybach w czwartek. Na samej końcówce znaku, zresztą ta Wenus też będzie na samej końcówce. Więc to spowoduje, że no, mogą nas spotkać to jest taka miłość romantyczna, miłość jak z bajki, tak? Takie coś, co nie jest wypowiedziane słowami, coś takiego ulotnego, ale też trwałego. To nie znaczy, że to jest iluzja, tak? Czyli, no nie wiem, to jest takie dla Was uczucie takie niecodzienne, tak? Bo Wy jako znaki ziemskie lubicie pragmatyzm i realizm, tak? Jeżeli partner Wam powie, że Was kocha, to wiecie, że Was kocha, tak? Natomiast tutaj czegoś takiego nie będzie, tak? To może być, nie wiem, jakiś gest, to może być spojrzenie, tak? Ta miłość niewyrażona raczej słowami, tylko w inny sposób, tak? A może, no, to już byłoby takie bardzo, bardzo romantyczne, nie wiem, napisanie dla kogoś wiersza, tak? Albo nie wiem, śpiewanie piosenki, tak? Albo ułożenie utworu tylko dla ciebie, tak? To jest również wyraz miłości, tak? Szczególnie panowie tak robią, że swoją miłość okazują poprzez czyny. Także czegoś takiego możecie, drogie ziemskie znaki, doświadczyć. A teraz, no i później ta Wenus przejdzie do Lwa, tak, czyli z tej miłości takiej bardziej romantycznej, opiekuńczej i matczynej przejdziemy do miłości bardziej ekspansywnej, na pokaz, tak, bardziej egoistycznej, również miłość do siebie, więc warto jest zadbać o siebie, tak? Nie można kogoś pokochać, jeżeli się nie kocha siebie, więc praca z wewnętrznym dzieckiem, tak, z miłością własną jak najbardziej tutaj jest wskazana. I teraz położę karty dla Was. Zacznę od byka.
No drogie byki, pokazuje się u Was bardzo dużo energii. Dużo będziecie robić, jeździć, działać, załatwiać sprawy, ale uważam, że troszeczkę trzeba zwolnić, tak? Bo karta wynikowa to są 4, 5 kielichów, więc gdzieś tam możecie poczuć jakiś niesmak z tego powodu, że nie wiem, że możecie się bardzo starać, chcieć coś zrobić, z kimś pojechać, tak, kogoś odwiedzić. Ale może to Wam przynieść jakieś rozczarowanie, więc ja bym troszeczkę jakby spuściła z tonu, tym bardziej, że ostrzeżenie jest od kart nie szarżuj, tak? Rycerz ognia mówi o tym, rycerz pałek mówi o tym, że nie wiem, jakby rycerze są szlachetne, tak? One chcą dobrze, ale możecie po prostu przedobrzyć w tym tygodniu, drogie byki. Więc poczekajcie do czwartku, <laughs> do tej Wenus, która przejdzie do Lwa i trzeba zająć się sobą, tak? Tak jak mówiłam na początku, nie pokochasz kogoś, jeśli nie pokochasz siebie. Także tyle, drogie byki, i życzę Wam powodzenia. Pamiętajcie, żeby zadbać również o siebie, nie tylko o innych. Drogie panny, co dla Was? Moje karty mi się skleiły. Cesarz się skleił. O, drogie panny. No, no, no. <laughs> Tutaj mam trzy duże arkana, tak? Czyli cztery, przepraszam, cztery. Głupiec, Rydwan, Kochankowie i Cesarz. Czyli to są karty, które mają taką większą moc, tak? Dłużej działają, tak? Co one mówią?
No, romans wisi w powietrzu, drogie panny, jak nic, tak? Przede wszystkim głupiec mówi o tym, że rozpoczynacie nowe działania i nowe znajomości. Karta Rydwan mówi, że spotykacie na swojej drodze osobę, z którą się świetnie dogadujecie, tak? Możecie pojechać w podróż, ale niekoniecznie. Możecie po prostu być na miejscu i ta wasza komunikacja jest no bardzo no, na takim wysokim poziomie i takim poziomie, który was satysfakcjonuje. No, na wyniku kochankowie, więc moi drodzy, będzie się działo, tak? To jest romans piękny. Aczkolwiek karty ostrzegają, nie bądź zbyt autorytarna, droga panno, tak? Żebyś nie chciała porządzić. Może ty nie jesteś takim rządzącym znakiem, ale też masz czasami cięty język. Więc droga panno, troszeczkę spokojniej z tymi różnymi twoimi wypowiadanymi słowami, <laughs> bo ty jesteś też sarkastyczna, więc uważaj. Bardziej może trzeba się skłonić jeszcze do tej Wenus w raku, która jest romantyczna, tak, która jest uczuciowa bardzo, która jest ciepła, tak. Także, drogie panny, życzę Wam pięknej miłości. Co tu dużo mówić. Wszystkiego dobrego. I zostały nam koziorożce. Nasze koziołki, które czekają pewnie na swoją drugą pełnię, ale to jeszcze nie w tym tygodniu. A zanim to nastąpi, zobaczymy, co pokażą karty. Królowa kielichów, czyli powinniście się, koziorożki, dobrze czuć. No i cóż, dużo tutaj mam kart ziemskich, bo królowa monet, król monet, ósemka monet i rycerz monet.
Więc bardzo wasza tak energia. Koło fortuny o tym mówi, o jakimś działaniu, o jakichś zamiarach, tak? Dołożyłam jedną kartę, wyszła szóstka kielichów, czyli będziecie powracać do przyszłości, drogie koziorożce. Coś będziecie załatwiać jeszcze z przyszłości i to może być z takiej dalekiej przyszłości, tak? Nie wiem, a może kogoś spotkacie, nie wiem, nawet z dzieciństwa, tak? Generalnie idziecie do Króla Monet, czyli i sprawy materialne mogą w tym tygodniu być dla Was bardzo dobre, czyli zawodowe, tak, dobre finanse i tak dalej. I w sprawach uczuciowych możecie kogoś poznać, a jeśli już kogoś znacie, no to będzie to znajomość dosyć trwała, czy właściwie nie dosyć, tylko bardzo trwała, taka rzetelna, tak odpowiedzialna. Rada od kart, no, żeby pracować. Ja bardziej bym się skłoniła ku tym uczuciom, <laughs> drogie koziorożce, ale widocznie, tak jak mówiłam, czekacie na swoją drugą pełnię w waszym znaku, pełnię księżyca, więc od tamtej pełni, co była, do tej, to jest bardzo dla was ważny czas i być może te sprawy zawodowe też są istotne, więc jeżeli realizujecie jakiś projekt, do czegoś dążycie, to no, warto by było nad tym jednak posiedzieć, tak, bo ten czas Wam po prostu sprzyja i im bliżej tej drugiej pełni księżyca, tym będziecie zbierać jakby laury, więc wszystkiego dobrego, koziorożce, bawcie się dobrze, pracujcie efektywnie i pozdrawiam Was serdecznie.